Cera naczynkowa i dojrzała. Załóżmy, że taką mam. Stosuję kosmetyki dla cery naczynkowej, a ona nadal jest kłopotliwa. No właśnie, jak powinnam postępować? My dla Was mamy taką małą, ale ważną rewolucję w autopielęgnacji, którą wytłumaczę Wam krok po kroku. Pierwsza rzecz, którą robię, to biorę rano solidnego łyka eliksiru. Tak on wygląda. Jest przygotowany specjalnie właśnie na potrzeby takiej cery, żeby ją koić. To pierwsze ukojenie zauważyłam po 30 dniach. Po pół roku już naprawdę cera znacznie mniej się czerwieni, jest znacznie bardziej ukojona, a przy okazji też gęsta. No dobrze, co robię dalej? Tonizacja dla cer naczynkowych jest krokiem niezwykle ważnym, którego opuścić właściwie nie wolno. I tutaj ja mam taką mgiełkę, która jest sama w sobie bezzapachowa, bezwonna, którą mogę psikać sobie buzię i kiedy jest czyściutka, i nawet na makijaż w ciągu dnia, żeby dodatkowo łagodzić i nawilżać. Ale mamy specjalną esencję aromatyczną, która nazywa się Naczynkowe Ukojenie. Tak wygląda to śliczności. Jest bardzo skoncentrowanym preparatem składników aktywnych, zarazem o przepięknym zupełnie zapachu. I teraz ja do mojej mgiełki, to już mi będzie służyło na długo, dodaję 10 kropli takiej esencji. Liczę raz, dwa, trzy, tak, 10. I sprawdzam, czy zapach jest dla mnie dostatecznie mocny. Jeśli chcę jeszcze wzmocnić substancje aktywne i zarazem dodać mocniej tego cudnego zapachu, odmierzę jeszcze 20 kropli, sprawdzę i dojdę maksimum do 30. Mam mgiełeczkę, zakręcam i mogę nosić w torebce, wielokrotnie w ciągu dnia używać. Następnie, jeśli mam cerę dojrzałą, używam peptydów zmieszanych, bardzo wydajne, bardzo aktywne. Znowu powtarzam to słowo, bo o to w tej pielęgnacji chodzi. Nakładam zagłębienie dłoni po 3 kropelki jednych i drugich. Pomieszam To będzie bardzo silne też nawilżanie. Pomieszam i to mi zupełnie wystarczy po te 3 krople na twarz i szyję i nawet trochę na dekolt. I potem ostatnia ważna tajemnica to robię krótki masaż. Jako że mam cerę naczynkową, to on będzie delikatny. Robię sobie masaż gua-sha. Wcieram zarazem te peptydy pięknie. O tak. Ja Was na zajęciach też uczę jak. Zawsze działamy do góry. I potem stosuję bazę premium olejową, która uszczelni mój płaszcz hydrolipidowy. Cudowna mieszanka z dużą ilością też naturalnej i to ważnej witaminy D. Do niej już wcześniej dodałam tej samej esencji. Ja zdecydowałam, że 20 kropel to będzie to, czyli otworzyłam, dodałam i mam gotowe. I teraz zrobię sobie krem. Biorę 3 krople tej esencji też już z aromatem i z substancjami aktywnymi. Dodaję najsilniejszego nawilżacza natury, czyli kwas hialuronowy. Odkręcam. Znowu super wydajny, nasz gęsty. Mieszam. I zamiast kremu z wypełniaczami, z balastem chemicznym mam dokładnie to, o co mi chodzi. A potem ćwiczę buzię chwilkę, ale o tym już w następnym rozdziale.